Witajcie, chwała niech będzie naszemu Panu Jezusowi Chrystusowi, naszemu Zbawicielowi. Cały świat obchodzi teraz święta Bożego Narodzenia. Choć tak naprawdę są to święta Narodzenia Syna Człowieczego Jezusa Chrystusa. Ale dlaczego właśnie przyszedł Jezus na ziemię? Dlaczego On musiał przyjść? W Księdze Izajasza czytamy, że lud, który siedział w ciemności, ujrzał światłość wielką. Jest to potem powtarzane w Ewangelii Mateusza i w Ewangelii Łukasza, że Jezus Chrystus jest właśnie tą światłością, że lud, który siedział w ciemności, ujrzał światłość wielką. I czym jest ta ciemność? Ta ciemność dla świata to jest grzech, którym siedzą ludzie, którym jest każdy człowiek. Grzech dotyka każdego człowieka i to jest problem, który został rozwiązany przez Boga właśnie w postaci Jezusa Chrystusa. Dlaczego problem mamy z grzechem? Dlaczego musiał przyjść Jezus? Każdy człowiek tak stara się generalnie jakoś dobrze żyć, spełniać dobre uczynki, myśleć, że i myśli sobie, że zasłuży sobie dobrym postępowaniem na życie wieczne. Nie? I tak jak mówi Pismo Święte, że każdy człowiek zgrzeszył i nie ma nikogo, kto by czynił dobrze, nie ma nikogo, nie? I nie ma nikogo, generalnie nie ma żadnego człowieka, który swoimi dobrymi uczynkami mógłby zostać zbawiony, który mógłby wejść do Królestwa Bożego. Dlatego właśnie musiał przyjść Jezus Chrystus i On na krzyżu zapłacił za grzechy całego świata. O tym, co na krzyżu wykonało się, jest napisane generalnie, pisze już w proroctwach od pierwszej księgi Rodzaju przez wszystkie księgi Starego Testamentu, pisze to również w księgach Nowego Testamentu. I ludzie myślą, że Jezus przyszedł, aby powołać religię. Nie? W naszym kraju i w większości na świecie myślą ludzie, że Jezus przyszedł, żeby założyć Kościół katolicki, ale właśnie tak naprawdę Jezus przyszedł, aby przynieść ludziom światło. On jest tą światłością. I teraz każdy, kto należy do tej światłości, kto wierzy w tą światłość, dostępuje przebaczenia grzechów. Jezus jest światłością. Zbawił lud swój od grzechów i przyniósł światło dla pogan. My jesteśmy poganami. I jeżeli chcemy być zbawieni, jeżeli chcemy osiągnąć zbawienie, musimy przyjąć ten wspaniały, największy, najwspanialszy, najcudowniejszy dar, jaki Bóg mógł dać człowiekowi. I tym właśnie darem jest zbawienie. Nie możesz sobie na to zasłużyć, nie możesz sobie tego kupić żadnymi pieniędzmi, żadnymi mszami, żadnymi uczynkami twoimi i tak dalej. Całą swoją ufność powinieneś złożyć właśnie na Jezusie Chrystusie, na Królu, bo Jezus jest Królem Królów i Panem Panów. On jest barankiem, który został przeznaczony jeszcze przed założeniem świata właśnie, aby zapłacić za grzechy całego świata. On zapłacił za moje grzechy i za twoje grzechy. I teraz, jak to ugryźć w ogóle? Ja zanim zacząłem czytać Biblię, byłem człowiekiem niezbawionym. Ja myślałem, że się muszę starać i robić różne rzeczy. Ale kiedy zacząłem czytać Biblię, właśnie pojąłem, że Bóg już to dla mnie zrobił, że ja jestem zbawiony, że ja jestem bezpieczny. I odsunął ode mnie lęk przed śmiercią. Ja wiem, że jeżeli wierzę Bogu, ja jestem bezpieczny. Jestem człowiekiem zbawionym, jestem człowiekiem szczęśliwym. To nie znaczy, że nie zdarzy mi się upadek, ale wiem, że mam w niebie po prawicy tronu Boga Jezusa Chrystusa, który wstawia się za mną, tak samo za każdym innym człowiekiem. I teraz, co trzeba zrobić? Nie? Uwierz naprawdę w Jezusa Chrystusa. Poszukaj w swoim sercu tej pustki, bo ona jest i ją może właśnie zapełnić tylko ten, który narodził się 2000 lat temu z Marii, z dziewicy, który żył bezgrzesznym życiem, tylko i wyłącznie po to, abyś ty mógł, ty i ja, abyśmy mogli właśnie zostać przywróceni na nowo do relacji z Bogiem, aby nasze grzechy zostały odpuszczone. I to jest właśnie cel. Ale mógłbym o tym długo mówić, ale to ty musisz poszukać w swoim sercu tego pytania, dlaczego właśnie przyszedł Jezus. I jeżeli zawołasz do Niego, jeżeli ze szczerym sercem uwierzysz, że On umarł za ciebie, że ty jesteś zbawiony, to będziesz zbawiony. Dlatego, że Jezus powiedział, że przychodzi właśnie do tych, którzy są ubodzy w duchu, bowiem do nich należy Królestwo Boże. Także jeżeli świętujesz Boże Narodzenie w jakikolwiek sposób, myślisz o tym, że po co przyszedł Jezus i tak dalej, wiesz, w tych wszystkich choinkach, jakichś wigiliach, mszach różnych i tak dalej, tych świętach, nie? Zastanów się właśnie, po co przyszedł Jezus, weź Biblię do ręki, zacznij czytać, najlepiej od Ewangelii Jana i przyjmij ten wspaniały, cudowny dar, bo Jezus Chrystus jest tym darem. Jezus Chrystus właśnie, On przyszedł po to właśnie dla Ciebie, specjalnie dla mnie, specjalnie dla Ciebie, abyśmy mogli żyć wiecznie z Nim, nie przez uczynki. To nie znaczy, że uczynki są złe, ale cała nadzieja mojego i Twojego zbawienia jest tylko i wyłącznie przez wiarę w Jezusa Chrystusa. Także pozdrawiam Cię i życzę spokojnego dnia. <laughs> Z Panem.